Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj w naszym budżetowym, poniedziałkowym gotowaniu coś wyjątkowego. Tanie, szybkie i przepyszne ciasto jabłkowe z patelni. Idealne na kryzysowy deser, gdy w domu tylko jabłka, jajko i trochę mąki. Bez miksera, bez piekarnika, a efekt? Mega! W odcinku pokazuję krok po kroku, jak w piętnaście minut przygotować mięciutkie, pachnące cynamonem ciasto, które smakuje jak z piekarni, tylko że za grosze. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania ciasta z patelni będą nam potrzebne jedno duże jabłko, jedno jajko, cztery łyżki mąki pszennej, pół łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki mleka, trzy łyżki cukru, pół łyżeczki cynamonu oraz jedna łyżka masła do smażenia. Przygotowujemy sobie deskę do krojenia. Jabłko obieramy i kroimy w cienkie plasterki. Usuwamy gniazda nasienne. Gotowe. Bierzemy średniej wielkości naczynie, wbijamy do niego jajko, wsypujemy cukier, dolewamy mleko, przesiewamy mąkę oraz proszek do pieczenia, wsypujemy cynamon i mieszamy do momentu połączenia się wszystkich składników. Powinno powstać gęste ciasto naleśnikowe. Gotowe? Dodajemy jabłka i mieszamy. Na średniej wielkości patelnię wrzucamy masło i rozgrzewamy na średnim ogniu. Kiedy masło się roztopiło, na patelnię wlewamy ciasto. Wyrównujemy łyżką.
Przykrywamy pokrywką i smażymy na bardzo małym ogniu przez około dziesięć minut, aż wierzch prawie się zetnie. Po tym czasie odwracamy ciasto i smażymy jeszcze przez cztery do pięciu minut z drugiej strony. I ciasto odwracamy na drugą stronę. Przykrywamy i podgrzewamy jeszcze przez, tak jak wcześniej powiedziałam, przez około cztery do pięciu minut. Ciasto gotowe. Ciasto po upieczeniu przepięknie pachnie. Ma zapach ciepłych jabłek, cynamonu i delikatnie karmelizowanego cukru. Ciasto z jabłkami z patelni to prawdziwa uczta dla zmysłów. Miękkie, wilgotne wnętrze pełne soczystych jabłek i chrupiąca, lekko rumiana skórka, która rozpływa się w ustach. Każdy kęs to smak domowego ciepła i prostoty, który przypomina beztroskie chwile spędzone w kuchni babci. Idealne na szybki deser, poranną kawę czy popołudniową herbatę, to ciasto udowadnia, że nie trzeba piekarnika, by stworzyć coś wyjątkowego. Ciasto z patelni gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.